Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według Świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgladzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Bliżej. Widzicie, widzicie mnie, tak? Tu ładne choręgwie, to żeby mnie było widać, to bardzo ładnie. Dobrze, kochany nasz czcigodny Ojcze, proboszczu, drodzy nasi parafianie, umiłowane Boże dzieci. Dzisiaj mamy w naszych misjach parafialnych piąte przykazanie kościelne. Kto pamięta, jak ono nazywa się, może by tak przypomnieli sobie. Nie pamiętacie? Pamiętacie, tak?
Dobrze.
Nie zabijaj.
Słuchajcie, są przykazania Boże, tak, ich jest dziesięć, tak, dlatego mówimy dziesięcioro Bożego przykazań, a jest pięć kościelnych i oni się kręcą nadokoła mszy świętej i spowiedzi najczęściej. Tak, i pierwszy jest, żeby w niedzielę ta święta nabożnie mszy wysłuchać, drugi spowiadać się sto razy w roku, tak, sto razy w roku, dobrze. Potem dwieście razy w roku komunię przyjmować, kiedy? Na Wielkanoc chociaż? Pewnie, że na Wielkanoc. Kiedy jest Wielkanoc? Na żniwa czy w Nowy Rok, pamiętacie?
Na wiosnę.
Dobrze, na wiosnę. Dobrze. Potem co jest czwarte? Ustanowione święta, tak, jakie są uroczystości. Świętować, nakazane, bardzo dobrze, nakazane. Czyli tak jak znak na drodze, tak? On jest nakazany znak. To nie tam, że się komuś podoba, czy nie. I ten, bo ktoś powie, a taki ładny, fajnie tu pomalowany, to, to dobrze. Ale jak jest jakiś stary, brudny, to dobra, to mijamy go i policja nas złapie zaraz. Tylko że jak jest nakazany, to jest. Dobrze. I piąty to mamy takie troszkę w starszej wersji i w nowszej, ale one są bardzo jedne ze sobą, jedno z drugim pokrywają się i zaraz sobie o tym powiemy. To jest
Dbaj o, dbaj o potrzeby Kościoła.
tak, o potrzeby Kościoła to tak teraz wcześniej już, no powiedzmy teraz bardziej to tak wytłumaczone, a ja się jeszcze uczyłem, bo wy jesteście no, młodzi, no to co tam z wami gadać? Ja jestem starszy, no to pewnie, że się dziewczyny wezwały, wiesz, to słuchajcie, to pewnie. Tak, ja jeszcze za swojej młodości to się uczyłem posty nakazane zachowywać. I teraz to jest to samo, bo no przepraszam za szczerość, proboszcz słyszy, ale niech już tam będzie. Żeby dać proboszczowi kawałek bułki, to ja muszę od pyska odebrać sobie, to tak czy nie? No i ktoś mówi, o, wymyślili jeszcze jedno przykazanie. To nikt nie wymyśli, tylko ono zawsze było. Tylko jak, jak, jak się mówi, na przykład, nie wiem, tak żeby wam powiedzieć, ktoś mówi Kościół, ktoś mówi świątynia Boża, tak? No ale to ten sam budynek, gdzie my się modlimy, prawda? No tak samo tutaj. Yy, nie wiem, jak wam się wydaje, co w tym jest takiego ważnego czy trudnego w tym przykazaniu, jak do niego się zabrać, z której strony podejść, jeżeli chodzi o posty i jeżeli chodzi o taką pomoc Kościołowi, tak? Na przykład wy prowadzicie rekolekcje, przyjechali do mnie na parafię, ja was zaprosiłem i wy macie to opowiedzieć. Jak byście to mówili, na co byście zwrócili uwagę w tym przykazaniu? Tak życiowo. Co takie trzeba ludziom wytłumaczyć? Jeżeli chodzi o post i jeżeli chodzi o pomoc Kościołowi.
Nie, śmiało, nie bójcie się. Każda odpowiedź wasza prawidłowa, moja może być różna.
Jeżeli księdza zaprosiliśmy na rekolekcję, na misję, to musimy uczęszczać do kościoła, żeby księdza wysłuchać.
No i to też jest post. Pani, jak wasze imię? Pięknie odpowiadacie.
Wanda.
Wanda. Pięknie, Wanda. Słuchajcie, wy się nie obrażajcie, bo ja jestem człowiekiem takim z humorem. U nas jest pani Wandzia na wiosce, druga ulica, moja sąsiadka. Ona pojechała do pracy do Italii i tam starszymi ludźmi się opiekowała. Nauczyła się troszkę tam mówić, już tam buongiorno, arrivederci, tego tam babci nie rozumieją, co ona mówi, ale, ale ona przyjechała i na wiosce już, wiesz, ona wie, że zamiast dzień dobry to już buongiorno można mówić, nie? No i tam przyszli, o Wandziu, Wandziu, jak tam mówi, słuchaj, opowiedz, co tam jest. Ona mówi, ja nie Wandzia wam, nie? Bo ona już przyjechała e, gdzieś tam koło Rzymu była, gdzieś tam, nie wiem, w jakiejś tam miejscowości. No to, a jak tam ci mówili? Ale ona, wiesz, tak się nauczyła, jak słyszała, a nie wiedziała, jak dokładnie. Nie? No ja nie Wandzia, ja weranda już, wiesz, tam tego. Dobra, niech jej będzie. Jak słyszał, jak zwał, tak zwał. I, i my tak samo, czemu ja to mówię? Bo my możemy z różnych stron patrzeć na przykazania. To, co pani Wandzia mówi. Przyjść do kościoła, to też jest post. Po pierwsze, że trzeba do komunii pościć. To raz. Drugie, że jakby nie było, no to trzeba sobie ten czas wyciąć ze swoich obowiązków i też ofiarować Panu Bogu. To też jest post. Tak? I jeżeli my patrzymy na post jak na obowiązek, to on zawsze będzie trudny. Tak? Post nie jest dlatego, żeby nie jeść na przykład mięsa. Tylko post jest dlatego, żeby miał czym się podzielić. Ja wam powiem, jak mnie w domu uczono pościć. U nas zawsze taka była zasada, taka już i tradycja, taki zwyczaj, że cały Wielki Post i cały Adwent też my nie jedli mięsa w ogóle. Babcia wszystkie garnki wymywała oliwą, olejem i wyczyszczała i wszystkie to już do Bożego Narodzenia tam nikt mięsa nie widział. W ogóle ja zapomniałem, że takie coś było na świecie. Dopiero na święta znowu mi przypominali. No i dzieci też pościli, na przykład cukierków nie jedliśmy. Nie można było radia słuchać wtedy. Myśmy radio wyłączali. Telewizora, no to też był nakryty telewizor takim wyszywanym ręcznikiem, czy jakimś tam poszewką od poduszki, nie wiem czym, ale to wszystko było zakryte. No i jak ktoś mi dawał cukierki, to było tak, że trzeba było do szufladki je wrzucać i do świąt, czy Boże Narodzenie, czy Wielkanoc, ta szufladka się napełniała. I potem jak były święta, to ja mówię, mamo, o, teraz to już fajnie, mogę zjeść. A mama mówi, nie, nie, to, to są postne. Ja mówię, no ale już się skończył post.
Mamo, to nie tak, że ty sobie odstawiasz i potem tak się nażresz, że ciebie obsypie pryszczami. Tylko to już nie są twoje cukierki. Ty masz je dlatego, bo ty nie pracujesz. Mama moja w cegielni pracowała ponad czterdzieści lat. A ja nie pracowałem. I ona mówi tak, ja mogę sobie kupić, bo ja zarabiam, a ty nie. I to jest twój zarobek. Ty teraz idziesz i swoimi kolegami się dzielisz tam, nie? Proszę bardzo, mamy święta, jeszcze tam, wiesz, to katolickie, to prawosławne, to na przykład, jak pamiętam, jak taki jeden Saszko przyszedł, Aleksander, u nas Saszka się mówi. U was Olek, u nas Saszka, Szura, Saszko. I wiesz, przyszedł, o Janek, daj mi tam tego. Ja mówię, nie, nie, bo w ciebie jeszcze nie ma świąt, ty za dwa tygodnie masz. A on mówi, czekaj, czekaj, też będę miał święta i ci nie dam, wiesz. No i to tak się dzieci przykamarzały między sobą. No ale musiałem to rozdać, wiedziałem, że nie mogę wziąć, ale coś tam się babcia przygadała z mamą i mówię, przecież jak jemu ktoś da, to on może wziąć już. Tylko on sam nie może wziąć, bo to już poofiarowane Panu Bogu było na post. Ale jakby ktoś go ugościł, no to może. I ja byłem taki chytry, że rozdawałem, mówię, tam Piotruś, masz tutaj cukierka, ale jakbyś dał spróbować, czy to są dobre, no to daj, ja jeden spróbuj, nie? No to on mi rękę wyciągnął, to ja mu pół, pół garści zabrałem, bo od niego mogę zabrać, a sam nie mogę, bo już jest poofiarowany. Czyli post jest dlatego, żebym ja komuś coś dał. Post. My mówimy, czy można pościć, nie? Mnie się na przykład tam jeden taki starszy pan pyta, e, e, gdzieś tam no, przede mszą świętą rozmawiam, ja miałem iść do spowiedzi, on mówi, proszę księdza, ale ja przed spowiedzią chciałem się spytać, jak to prawidłowo, nie? I, i czy ten, czy ja to poszczę, czy nie poszczę, nie? A ja mówię, słuchaj panie, o co ci chodzi? A mięso? Ja mówię, nie, post to nie tylko mięso. Na przykład dajesz na tacę, to też pościsz, bo dostajesz emeryturę i tam na miesiąc, nie wiem ile wam tam wychodzi, na przykład do kościoła dać, każdą niedzielę, czy tam jak, no, to tam, jak nawet po złotówce, to masz cztery złote, już, już jesteś do tyłu, nie? Czyli to też post, nie tylko od mięsa. No ja już nie mówię, bo to nie wiem w jakim tam, w jakiej Biblii napisane, żeby tam nie plotkować, czy tam komuś kości nie plukać, nie? Jak u nas się na Ukrainie mówi. No ale to też taki post, nie? Że, że mogę gadać cały tydzień, a w piątek nie, bo to ja poszczę, nie? Mówię, Haniu, coś tam, nie, ja, ja nie chcę tego słuchać. Jutro, jutro to go z góry na dół obmyjemy, a dzisiaj nie, dzisiaj piątek jest post. Wiesz. No, przepraszam za żart, ale tak, żebyśmy rozumieli post. I teraz po co on jest, żeby rzeczywiście pomóc? Bo jeżeli ja w piątki nie jem mięso i kilka piątków będę je odstawiał, odstawiał, to ono mi tam zgnije, go tam muchy i robaki zjedzą. Post jest po to, żebym miał czym się podzielić. Swoim czasem, swoim talentem, swoimi pieniędzmi, swoimi ubraniami, jeszcze czymś tam. I my na przykład jak coś kupowali na święto, pamiętam jakiś tam ser, czy, czy tam wędliny, czy coś, to mama mówi, no to tak proszę mi tam kilo tego mięsa. Nie, no niech pani półtorej daje, mówię, mam to dużo, ale ktoś przyjdzie, musimy dać. Nie? I to zawsze było, że to nas kosztowało. Tylko dlatego, żeby komuś pomóc. No i tak, tak by post miał wyglądać. I, i to, jeżeli mówimy o pomocy Kościołowi, to też mi tam, wiecie, ja to jestem troszkę językaty i przepraszam za to, ale ktoś mi przyjdzie, o, bo księdzu tak dobrze, bo jemu wszystko dają, bo przynoszą, bo tak, da, nie wiem, ile wy tam swojemu księdzu dajecie, ale powiedzmy, że on wpływa, nie wie, co z tym zrobić, na pieniądzach śpi, lodówka się nie zapiera, bo tam dwa świniaki złożone i coś tam nie wiadomo co, kury po chacie biegają, bo nie zdąża zjeść. Nie wiem, jak tam jest naprawdę, ale, ale chodzi o to, że ja mówię, proszę bardzo, jak tak dobrze, masz tutaj, ubiorę cię tą, czy w spódnicę swoją białą, czy to w zieloną sukieneczkę ładną, proszę bardzo, idź. Jak tak dobrze, czemu nie idziesz? To raz. A po drugie, ty pomagasz Kościołowi. No to przecież to nie to, że ty przyszedłeś, dałeś mi tam, nie wiem, parę złotych do kieszeni i się pozbyłeś. Bo tak nieraz jest, ktoś tam mówi, a księże to tu dla księdza jest, nie? Ja mówię, nie, daj tam do skarbonki. Nie, ja chcę, żeby to było dla księdza. Ja mówię, pani, chodź tutaj, masz tutaj pieniądze z powrotem, tu jest miotla, szmata, niech mi pani tu pomyje. A ja nie mam kiedy, a ja nie mam kiedy do, do sklepu iść z twoimi pieniędzmi. Też nie mam kiedy. Idź, kup, przynieś mi, nie wiem, bańkę tam, e, jakiś tam ryżu, nie wiadomo co, no po prostu. Oczywiście ja tam troszkę tak e, próbuję, jak to się mówi, jakiś folklor grać, ale chodzi o to, żeby ludzie to zrozumieli. Tak, wiadomo, że dajecie pieniądze, że tam coś robicie, że ktoś tam, o nie wiem, tutaj to, nie wiem, czy policjanty już wiedzą, kto to wczepił, czy nie, bo my na przykład przyszli rano, było fajnie. Pytamy się, kto zrobił, nie wiadomo, to też post. Bo zrobili, schowali się, nie wiadomo kto. Da, lewa ręka nie wie, to czy nie prawa, ale potem trzeba będzie to sprzątnąć, też nie wiadomo, kto to sprzątnie. <laughs> Ale bardzo ładnie. Ktoś to zrobił, czyli ktoś przyszedł, poświęcił czas, tak, swoje jakieś tam ujawy i fantazje włączył i tak wyszło. Czyli jeżeli chodzi o post, to jest taka praktyka. I jeżeli byśmy się tak troszkę doczepili książkowo, to powiem, że Kościół nie to, że tam jak policja mówi tak czy inaczej ma być, ale są takie jakby zalecenia, tak wam powiem. Jeżeli jest małe bardzo dziecko, to można go troszkę tam pokarmić, jak będzie już tam miało ile, ojciec pamięta, z którego roku post jest? czternasty, szesnasty? Post dziecko obowiązuje. Chyba czternasty rok. czternaście lat. Dlaczego? Bo w czternaście lat dziecko też, bierzmowanie jest w czternaście lat, bo to jest wiek dojrzały po kościelnemu.
Ono może, nawet w takie dziecko w czternaście lat może obrządek zmienić. Na przykład jest katolikiem, ale chce być Ormianinem na przykład, albo maronitą, tak jak był święty Szarbel, taki jest, nie? Jest dwadzieścia dwa obrządków w kościele, znacie o tym, tak? dwadzieścia dwa różnych obrządki. My znamy rzymskokatolicki, tak? Ale w czternaście lat ktoś może zmienić sobie jakiś tam koptyjski obrządek, jeszcze jakiś tam, nie? Czyli w czternaście lat i w sześćdziesiąt lat ten obowiązek się kończy. I na przykład ja mam pięćdziesiąt dziewięć, tak? Wyglądam. Jeżeli ja poszczę teraz, to ja nie mam żadnej zasługi. No i pani, ona mnie na poważnie nie traktuje. No nie. Jeżeli ja poszczę, ja nie mam żadnej zasługi, wiecie? Dlaczego? No bo to jest obowiązek. A kto ma sześćdziesiąt i pół z was na przykład? Jest, są tacy dziewczęta? Kto? Macie sześćdziesiąt jeden? Pani jak ma na imię? Irena. Pani Irenka ma sześćdziesiąt i pół z hakiem. I jak ona pości, to ona ma zasługę przed Bogiem, bo ona nie musi po książce. Nie musi. Rozumiecie? Czyli jeżeli się pytamy, można, nie można, trzeba, nie trzeba, no to, to jest jedno pytanie, kocham albo nie kocham i już. I to wszystko rozwiązane jest. Tak? O. Jak lubię księdza, to mu dam kiełbasę. Jak nie lubię, to mu dam dwie kiełbasy nawet. A co, że niech polubi mnie. Rozumiecie? No tak, bo a jak inaczej? I, i chodzi o to, że właśnie tak już w jednym zdaniu. Nasz post to jest wyraz modlitwy. Każda z was to tutaj i, i tu nasi panowie też, jeżeli już tam żonaci, nie wiem, bo wy jeszcze młody, nie? Dopiero chodzicie na randkę. Dobrze. Ale jak się ożenicie, to już będziecie wiedzieli, o co chodzi. Tato czy mama, jeżeli dają dziecku jeść, to oni by sami zjedli więcej, ale zawsze tam coś kupi, to, to cukierek, to loda, to tam. Ja to lubiałem zawsze kiełbasy. Mama jak mi kupiła loda, to był wielki post dla mnie. Ale ten, ale to jest post, bo ona od siebie oder, oderwie i da dziecku. A dlaczego? Bo kocha. I jeżeli my będziemy tak jak mama z dzieckiem postępować, wy z Panem Jezusem, to nie będzie problemów. Chyba że ktoś zapomni, tak? Zapomniała i, i wiesz, się najadła. Ja wam powiem tak, że moja babcia, to naprawdę ona chyba jest święta, ona już umarła, dziewięćdziesiąt pięć lat miała. Ja tam nie wątpię, że ona w niebie tam pierwsze skrzypce teraz gra, ale chodzi o to, że jak ona, nie daj Boże, coś tam zapomni, to ona na drugi dzień pości za to, że tam zapomniała i nie wiem, nawet powąchała mięso. Tak? Ale jak było Boże Narodzenie, no to ja już tak powiem, to nie jest prawne, ale babcia w piątek, jak trafiło dwudziestego piątego grudnia, ona nie będzie jadła. Ja mówię, babcia, przecież uroczystość jest. A co nawet nie papież nie zmusi. Ale ona miała taką ofiarę, bo e, niektóre dzieci pojechały do miasta i przestali do kościoła chodzić. To ona mówi, wy chodzicie, ze mną mieszkacie, ale tamci wujki nie chodzą. Nie? To ja za nich. Nie? Mówię, żeby po prostu oni się tam Na, nawrócili. Czyli to jest ofiara. Nie musisz, a robisz, bo kochasz. I tak by ten post wyglądał. Tak by post wyglądał. Dobrze. Ja bym was słuchał z rana do wieczora, ale wy macie już limit, także dzięki Bogu, że chociaż tyle. Tak. A wy byście słuchali, tak, pewnie, że tak. Wy byście słuchali, to byście po trzech parafiach ze mną jeździli, a nie siedzicie tu w, w tym, w Starowicach, siedzą i oni by słuchali, wiesz. Hej wam Bozia przebaczy, mnie kochacie. Amen.